Dziękuję Ci, Jezu, za rozmowę w kościele przed mszą świętą i później, gdy byłeś we mnie w swej ofierze. Dałeś mi głębiej poznać Twoją ofiarę. Jakie znaczenie ma to wszystko? Chcę, abyś odczuwała moją bliskość przy sobie. Wiele pragnę Cię nauczyć, wiele pokazać i wiele dać. Będzie to możliwe, gdy Twoje współżycie ze mną stanie się bliższe i stałe, bez przerw. Chcę doprowadzić Cię do tego. Jesteś mi poślubiona. Powinnaś zatem lepiej mnie poznać i wydarzenia z mojego ziemskiego życia także. Przynajmniej te najważniejsze. Powoli przygotowuję Cię do tego. Czynię to powoli i stopniowo, aby Twoja wrażliwość zniosła prawdę o tym, co działo się od momentu pojmania mnie w Getsemani. Już te bardzo krótkie i niewyraźne obrazy są tak mocne. Ucz się panować nad wzruszeniami, bo przeszkadzają poznać spokojny i głęboki ból prawdy. Poznanie podstaw prawdy o Bogu i o człowieku odbywa się przez Golgotę, tą autentyczną i tą w Twoim życiu. Zjednoczenie miłosne ze mną też. Dobrze wczoraj wybrałaś. Nie ma zjednoczenia w ekstazie, jeśli nie było zjednoczenia w bólu. Uczestniczenie w moim cierpieniu jest nie tylko sprawdzianem Twojej miłości, ale jest przede wszystkim pogłębieniem, poszerzeniem, przemienieniem. Dopiero wtedy rodzi się miłość podobna do mojej miłości. Wtedy jest podobieństwo i możliwość doskonałego przenikania, jednoczenia się, współistnienia ze mną i we mnie. Bądź wierna przyrzeczeniom, jakie mi złożyłaś. Nie lękaj się. Znam Twoją wrażliwość i nie uczynię niczego, co byłoby ponad Twoje siły.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przywilej uczniów. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co słyszycie, a nie usłyszeli. Rzeczywistość jest inna niż to, co ludzie o niej wiedzą w oparciu o własne wysiłki i domniemania. Jedynie moje światło może ją ukazać. Szczególnie odnosi się to do rzeczywistości o samym sobie. Człowiek chce siebie widzieć lepszym niż jest i na ogół widzi to, czego pragnie, a nie to, co jest. Z tego zakłamywania siebie wynika najwięcej nieporozumień i nieszczęść pomiędzy ludźmi i między człowiekiem i Bogiem. Wszelkie niezrozumienie, niechęci, konflikty wśród ludzi, moich wybranych też, są owocem zakłamywania siebie. W każdym konflikcie obie strony są winne. W różny sposób, ale wspólnie ponoszą odpowiedzialność. Jeśli ukazując czyjeś zło, robi się to z miłością i z moim udziałem, wówczas nie ma konfliktu. Ale trzeba okazać miłość, a nie złość lub własną wyższość. Co to jest tęsknota? Moje wołanie w twoim sercu, na które nie możesz w pełni odpowiedzieć, bo zamknięta jesteś w swoim człowieczym życiu. W swojej ludzkiej formie istnienia ograniczającej kontakt ze mną. Od początku Twego życia wołam Ciebie. Tęsknota to wołanie osamotnionego Boga w ludzkiej duszy. Każdy człowiek czuje to wołanie. Rzadko który rozpoznaje. Wielu zagłusza.
Moje dobre dzieci usiłują odpowiedzieć, ale nie jestem w pełni dostępny i cierpią tym bardziej, im wyraźniej słyszą moje wołanie. Czy teraz także jesteś osamotniony w mojej duszy? Tak, bo ciągle za mało uwagi mi poświęcasz. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jest jakaś bezsilność, jakaś niemożność, która nie pozwala zupełnie przylgnąć do ciebie. Trzeba bardzo dużo i bardzo żarliwie się modlić i oczyszczać swoje życie ze wszystkiego, co wiąże z zewnętrznymi sprawami. Potrzebna jest rzeczywista asceza, ograniczająca zewnętrzne potrzeby do niezbędnego minimum, połączona z żarliwą modlitwą. Nieprzerwanie. Twoja droga jest dla wybranych. Ma tą specyficzną cechę, że nie ty ustalasz te ograniczenia, ale wszystko powierzasz mojej decyzji i dostosowujesz się do niej, jakakolwiek będzie. Jest to droga pozornie łatwiejsza, ale wymagająca ogromnego zawierzenia i podporządkowania.